Yo, siemanko, z tej strony hashtag pandula games i dzisiaj sobie zagramy w Roblox, w Bro- Bloxburga. Niestety dzisiaj bez mojego brata, bo on ryby łowi i pojechał po mm, żyłkę czy po coś tam, nie wiem, nie pamiętam. Dobra. Mm, słuchajcie, chyba... Mm, dobra, gdzie tu się sprawdzało? Tutaj. Tak? Mood. Musimy zjeść coś, musimy wyspać się, umyć i coś, nie wiem, zabawić czy coś tam. Obejrzymy sobie pewnie telewizję albo nie wiem. Już, da, już troszeczkę grałam w to, co to jest? Mhm. Grałam w to kiedyś troszeczkę i no, na razie mam taki domek. Dobra, idziemy się wykąpać. Dobra. Weźmiemy prysznic. Dobra, higiena jest. Dobra. Mm, dobra. Trochę się wyśpimy. Te, to też pewnie coś da. No, energię. Czekamy, aż nam troszeczkę podrośnie ta energia, bo musimy do pracy iść. No, tylko tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć dolarków. Dobra. Czekamy, czekamy. Dobra. Teraz weźmy sobie coś pooglądajmy. Mm, dobra, sprawdzimy mood. Tak mało? Czemu tak mało nam leci tego? Dobra, zaraz pójdziemy. Mam nadzieję, że to coś dało. Dobra, zjedzmy coś, bo... Dobra. Zjedzmy sobie pizzę. Za sześć dolarków. Usiądźmy sobie jak no... Aha, ja tu miałem hot dogi. Dobra. Tu mam pizzę, to jem. Mm. Jedzmy, jedzmy, jedzmy. O, tak dużo nam dało?
Dobra. Weźmy sobie... O Jezus. Jak to położyć? Sorry, jeszcze nie wiem, jak to kłaść. Jest. Mhm. Weź porcję. O Jezus. pięć procent mamy. Ualalalala. Dobra. Przez chwilę będzie się trochę ścinało, bo yy, mam pod ładowarką i mam pięć procent. Tak jak sami widzieliście. Dobra, dom otwarty zostawię. Nie wiem czy... Idziemy zobaczyć do sąsiadów. Ulala, ale mam domek. Ładny. Dobra, idziemy do pracy. Gdzie tutaj było? Work. Mechanik, kasjer, fisherman. Nowy chyba jest. Hairdresser. O, stylista. Fast food worker. Ulala. Ben's Ice Cream. Supermarket. Dobra, weźmiemy sobie, nie wiem, co to jest. Kurczę, wiecie co? Nie chce mi się to załadować cały czas. Nie wiem, co się dzieje. Chyba będziemy musieli zakończyć. Przepraszam, że pięć minut, ale mieliście po dziesięciominutowe filmy, więc chyba chyba dziesięciominutowe filmy wam się nie podobają. Nie widzę żadnych lajków, ani nic. Więc będziemy musieli kończyć. Więc trzymajcie się ciepło i cześć.